Dzień dobry Państwu. Otwieram obrady sześćdziesiątej pierwszej Nadzwyczajnej Sesji Rady Gminy w Sarnakach. Witam przybyłych na dzisiejsze obrady. Radnych Rady Gminy, pana wójta, panią zastępcę wójta, panią skarbnik, panią sekretarz oraz pracowników Urzędu Gminy. Na podsta-, na podstawie listy obecności stwierdzam, że na czternastu wybranych radnych obecnych na sesji jest trzynastu radnych, co stanowi wymagane kworum do podejmowania prawomocnych uchwał. Proponowany porządek obrad. jeden. Otwarcie sesji. dwa. Przyjęcie porządku dziennego. trzy. Wystąpienie wójta gminy na temat realizacji uchwał podjętych na ostatniej sesji Rady. cztery. Informacja wójta gminy o pracy w okresie między sesjami. pięć. Informacja przewodniczącego Rady o pracy między sesjami. sześć. Informacja skarbnika gminy na temat stanu finansów gminy. siedem. Podjęcie uchwał w sprawie jeden. Zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Sarnaki na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące trzydziestego pierwszego. dwa. Zmian w budżecie gminy na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. trzy. Przekazanie skargi. Punkt ósmy. Przyjęcie protokołu z sześćdziesiątej zwyczajnej sesji Rady Gminy. dziewięć. Wolne wnioski. dziesięć. Zakończenie obrad sześćdziesiątej pierwszej nadzwyczajnej sesji Rady Gminy. Czy tak do przygotowanego porządku sesji ktoś z Państwa pragnie wnieść uwagi lub propozycje? Nie słyszę. Stwierdzam, że porządek dzienny został przyjęty. Punkt trzeci. Proszę pana wójta o zabranie głosu na temat realizacji uchwał podjętych na ostatniej sesji Rady.
Dziękuję Pani Przewodnicząca. Szanowni radni, szanowni pracownicy Urzędu Gminy w Sarnakach. Na sesji w dniu trzydziestego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Rada Gminy w Sarnakach podjęła sześć uchwał. Ich realizacja przedstawia się następująco. Pierwsze, w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Sarnaki na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące trzydziestego pierwszego zrealizowana z dniem podjęcia. Zmiany w wieloletniej prognozie dokonano w związku ze zmianą wyniku budżetu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku oraz limitu przedsięwzięć. Drugie, w sprawie zmian w budżecie gminy na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok zrealizowano również z dniem podjęcia. Do budżetu gminy na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok wprowadzone zostały zmiany zgodnie z zapisami w tabelach numer jeden, jeden A, dwa, dwa A, trzy i cztery oraz w załącznikach numer jeden, dwa i trzy.
Trzecie, w sprawie zasad udzielania dotacji na prace konserwatorskie, restauratorskie lub roboty budowlane przy zabytkach wpisanych do rejestru zabytków lub znajdujących się w gminnej ewidencji zabytków położonych na obszarze gminy Sarnaki. Uchwała zawiera zasady udzielania dotacji na renowację zabytków. Po wejściu w życie będzie realizowana na bieżąco. Czwarte, zmieniające uchwałę w sprawie przyjęcia programu opieki nad zwierzętami bezdomnymi oraz zapobiegania bezdomności zwierząt na terenie gminy Sarnaki w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Uszczegółowiony pre-, preliminarz wydatków na zadania zapisane w programie będzie realizowany w ciągu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Piąte, zmieniające w sprawie skargi na wójta gminy Sarnaki po uzgodnieniu z nadzorem prawnym wojewody, wojewody uzupełniono uzasadnienie do uchwały. Dokument w dniu dwunastego kwietnia bieżącego roku został przekazany skarżącym. Szóste, w sprawie uzgodnienia prac wykonywanych na potrzeby ochrony pomnika przyrody wykonawca prac pielęgnacyjnych będzie zobligowany do stosowania zapisów uchwały. W okresie od ostatniej sesji w dniu trzydziestego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku wydałem następujące zarządzenia. Pierwsze z dnia trzydziestego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w sprawie ustalenia planu finansowego dla wydzielonego rachunku środków dodatek elektryczny i dodatek w zakresie niektórych źródeł ciepła na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. W załączniku do zarządzenia ustalono plan dochodów i plan wydatków związanych z przyznaniem i wypłatą dodatków elektrycznego i w zakresie niektórych źródeł ciepła. Drugie z dnia trzydziestego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w sprawie sprawozdania z wykonania budżetu gminy Sarnaki za dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Sprawozdanie wraz z informacją o stanie mienia komunalnego oraz sprawozdania z wykonania planu wydatków instytucji kultury przedstawione zostały Ra-, Radzie Gminy oraz Regionalnej Izbie Obrachunkowej w Warszawie. Trzecie z dnia trzydziestego marca bieżącego roku zmieniające zarządzenie w sprawie ustalenia planu finansowego dla wydzielonego rachunku środków Funduszu Pomocy na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Zmieniony został plan dochodów i wydatków funduszu w związku z wpływem środków na pomoc. Dziękuję.
Dziękuję dla pana wójta. Czy są jakieś pytania? Nie słyszę. Punkt czwarty. Proszę pana wójta o wystąpienie na temat pracy w okresie między sesjami.
Dziękuję Pani Przewodnicząca. Szanowni Państwo, jedenastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku byłem na zebraniu sołeckim w miejscowości Serpelice. Dziękuję.
Dziękuję. Czy są jakieś pytania? Nie słyszę. Punkt piąty. Informacja przewodniczącego Rady o pracy między sesjami.
Od ostatniej sesji Rady, która odbyła się w dniu trzydziestego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, zajmowałam się następującymi sprawami. pierwszego kwietnia uczestniczyłam w rozdaniu promes na samochód strażacki w Węgrowie. trzeciego kwietnia uczestniczyłam w Serpelicach na spotkaniu z panią marszałek Ewą Orzełowską ze strażakami z Serpelic i Hołowczyc. trzynastego kwietnia uczestniczyłam w posiedzeniu Związku Komunalnego Nieskażone Środowisko. Punkt szósty. Informacja skarbnika gminy na temat stanu finansów gminy. Proszę panią skarbnik o przedstawienie informacji.
Środki pieniężne na głównym rachunku gminy wynoszą dwa miliony siedemset dwadzieścia cztery tysiące osiemset osiemdziesiąt trzy złote. Środki pieniężne na lokatach wynoszą sześć milionów trzysta dwadzieścia sześć tysięcy czterysta siedemnaście złotych. Wśród posiadanych środków około dwa miliony sześćset tysięcy złotych są to środki nieprawomocne, wobec których toczą się postępowania sądowe. Dziękuję.
Dziękuję. Czy są pytania do pani skarbnik? Nie słyszę. Punkt siódmy. Przystępujemy do punktu podjęcia uchwał w sprawie jeden. Zmiany wieloletniej prognozy finansowej na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące trzydziestego pierwszego. Proszę panią skarbnik o przedstawienie projektu uchwały.
Uchwała Rady Gminy w Sarnakach z dnia czternastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Gminy Sarnaki na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące trzydziestego pierwszego. Podstawa prawna. Rada Gminy uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Dokonuje się zmiany wieloletniej prognozy finansowej Gminy Sarnaki na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące trzydziestego pierwszego zgodnie z załącznikiem numer jeden i załącznikiem numer dwa wykaz przedsięwzięć do W P F. Do zmian dołącza się objaśnienia dotyczące wieloletniej prognozy finansowej zgodnie z załącznikiem numer trzy. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Dziękuję.
Dziękuję. Czy są pytania do pani skarbnik? Nie słyszę. Przystępujemy do głosowania jawnego imiennego przyjęcia uchwały. Stwierdzam, że uchwała została podjęta trzynastoma głosami za, głosów sprzeciwu nie było, wstrzymujących się też nie było. Punkt drugi. Zmian w budżecie gminy na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Proszę panią skarbnik o przedstawienie projektu uchwały.
Uchwała Rady Gminy w Sarnakach z dnia czternastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w sprawie zmian w budżecie gminy na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Podstawa prawna. Rada Gminy uchwala co następuje. Paragraf pierwszy ustęp pierwszy. Zmniejsza się plan dochodów budżetu gminy o siedem milionów sto tysięcy osiemset czterdzieści cztery złote do łącznej kwoty trzydzieści cztery miliony dwieście piętnaście tysięcy czterysta pięć złotych dziewięćdziesiąt cztery grosze, w tym bieżące dwadzieścia dwa miliony osiemset osiemdziesiąt dwa tysiące dziewięćset sześćdziesiąt dwa złote siedemdziesiąt dwa grosze, majątkowe jedenaście milionów trzysta trzydzieści dwa tysiące czterysta czterdzieści trzy złote dwadzieścia dwa grosze, zgodnie z tabelą numer jeden do niniejszej uchwały. Ustęp drugi. Zmniejsza się plan wydatków budżetu gminy o siedem milionów sto tysięcy osiemset czterdzieści cztery złote do łącznej kwoty czterdzieści milionów siedemset pięćdziesiąt sześć tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt sześć złotych dwadzieścia groszy, w tym bieżące dwadzieścia jeden milionów siedemset osiemdziesiąt jeden tysięcy osiemset pięćdziesiąt jeden złotych sześćdziesiąt siedem groszy, majątkowe osiemnaście milionów dziewięćset siedemdziesiąt cztery tysiące osiemset czterdzieści cztery złote pięćdziesiąt trzy grosze, zgodnie z tabelą numer dwa do niniejszej uchwały. Ustęp trzeci. Zmienia się wydatki majątkowe w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku zgodnie z tabelą numer trzy. Ustęp czwarty. Zmienia się dotacje udzielane z budżetu gminy podmiotom należącym do sektora finansów publicznych oraz podmiotom spoza sektora finansów publicznych zgodnie z załącznikiem numer jeden do niniejszej uchwały. Ustęp piąty. Zmienia się plan wydatków na przedsięwzięcia realizowane w ramach Funduszu Sołeckiego w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku zgodnie z załącznikiem numer dwa do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega opublikowaniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Mazowieckiego. Dziękuję.
Dziękuję. Czy są pytania do pani skarbnik? Nie słyszę. Przystępujemy do głosowania jawnego imiennego przyjęcia uchwały. Stwierdzam, że uchwała została podjęta trzynastoma głosami za. Głosu sprzeciwu nie było, wstrzymujących się też nie było. Punkt trzeci. Przekazania skargi. Proszę panią sekretarz o przedstawienie projektu uchwały.
Uchwała Rady Gminy w Sarnakach z dnia czternastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w sprawie przekazania skargi. Podstawa prawna uchwala się co następuje. Paragraf pierwszy. Uznaje się Radę Gmin, Radę Gminy w Sarnakach za niewłaściwą do rozpatrzenia skargi na brak opublikowania przez wójta gminy Sobolew zbiorów danych przestrzennych dla aktów planowania przestrzennego. Paragraf drugi. Zobowiązuje się przewodniczącego Rady Gminy w Sarnakach do przekazania skargi organowi, organowi właściwemu Radzie Gminy Sobolew oraz zawiadomienia o tym skarżącego. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia.
Dziękuję. Czy są pytania? Nie słyszę. Przystępujemy do głosowania jawnego imiennego przyjęcia uchwały. Stwierdzam, że uchwała została podjęta trzynastoma głosami za. Głosu sprzeciwu nie było, wstrzymujących się nie było. Punkt ósmy. Przystępujemy do przyjęcia protokołu z sześćdziesiątej sesji zwyczajnej Rady Gminy. Czy są jakieś uwagi do protokołu? Nie słyszę. Przystępujemy do głosowania jawnego imiennego przyjęcia protokołu. Stwierdzam, że protokół został przyjęty trzynastoma głosami za. Głosu sprzeciwu nie było, wstrzymujących się też nie było. Punkt dziewiąty. Ogłaszam wolne wnioski. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, ja chciałbym, tak jak zwykle, powiedzieć kilka tych szczegółów, które dzisiaj tutaj w budżecie przesuwaliśmy, dla, żeby nasi mieszkańcy też wiedzieli, co się dzieje na terenie gminy Sarnaki. No, dzisiaj o godzinie dziesiątej, Państwo radni to wiecie, ale nie wszyscy, nastąpi ta historyczna chwila. Podpiszemy umowę z wykonawcą na dwa odcinki drogi, tak zwanej Nadburzanki, od Borsuk do skrzyżowania w Zabużu. Wartość całej inwestycji to jest dwadzieścia, dwadzieścia siedem milionów z hakiem, z tego dwadzieścia cztery miliony to jest dofinansowanie z zewnątrz, dwadzieścia i pół miliona Polski Ład, za co bardzo dziękuję polskiemu rządowi, że wspiera te małe gminy i taką dużą dotację, dotację wyasygnował na tą. Przez czterdzieści lat nasi mieszkańcy czekają i goście na tę drogę. I dziękuję też, bo do tej drogi też dołożyła nam pani marszałek, pani marszałek, a dokładnie Zarząd Województwa Mazowieckiego i za to też dziękuję, za te ponad trzy miliony osiemset, bo to też nie jedyna dokładka do tych dróg. Co jest w tym fantastycznego? To, że ułamkowo dokładamy bardzo mało, bo przecież Też już zostały otwarte oferty na drogę między, między Zaburzem a Hołowczycami i do tej drogi nie dopłacimy ani złotówki. Na odcinek drogi od tablicy z Serpelic do, z Serpelic do, z Serpelic do Zaburza dopłacimy może sto tysięcy, może dwieście. Więc to, co mówiłem na ostatniej sesji, że zgoda buduje, niezgoda rujnuje, to jest coś, co bardzo dziękuję tutaj dla powiatu łosickiego, dla pana starosty, wicestarosty i wszystkich też radnych, że docenili wreszcie naszą gminę i że te inwestycje w dużej mierze odbywają się wspólne na terenie naszej gminy. I przez te łączenie tych dofinansowań stać nas na to, żeby dalej inwestować. To nie koniec ofensywy inwestycyjnej gminie Sarnaki, bo tych inwestycji, ja prowadzę rozmowy, będzie więcej i wierzę w to, że się jeszcze uda na kilka ważnych rzeczy pozyskać środki, między innymi na, na stację uzdatniania wody i na remont oczyszczalni, oczyszczalni w Serpelicach. I ja w to wierzę. I też wierzę, bo będą nowe programy, żebyśmy kontynuowali, kontynuowali pracę rozpoczętą przy tak aktywnym tutaj pomocy radnego Adama Bartoszewskiego, jeśli chodzi o kanalizację. Dlatego wierzę, że my jeszcze kilka tych projektów zrobimy. Chciałbym Państwu powiedzieć, że to nie jest moja zasługa, to jest zasługa całego zespołu, państwa, wspaniałych pracowników, którzy muszą codziennie zakasać rękawy i, i, i pracować, bo, bo tych inwestycji jest dużo. I tylko przypomnę, że już w maju odbierzemy Gminny Ośrodek Kultury. Inwestycje za trzy i pół miliona około. I też w maju, dzięki też między innymi dziękuję tutaj pani radnej Jolancie Radziwonce za tą bindugę, za ten ośrodek, bo przecież to jest jedyny skrawek ziemi w naszej gminy, gdzie cztery miejscowości nie mają, nie mają świetlicy. Ta świetlica też na dziewięćdziesiąt dziewięć procent zostanie odebrana w maju i, i będziemy się wspólnie z mieszkańcami cieszyli, że, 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 że ci mieszkańcy będą mieli się gdzie spotykać. <clears throat> Chciałbym też jeszcze podziękować dla pana Tomasza Obrępalskiego, bo on bardzo aktywnie w Sarnakach dba o te takie rzeczy drobne i niedrobne, żeby, że nam się milej żyje, bo czasami jednoosobowo pilnuje pewnych rzeczy, jest aktywny. Jeszcze chciałbym powiedzieć, że o wozie strażackim. No, dostaliśmy to dofinansowanie, dzisiaj państwo założyli, że tak powiem, to dofinansowanie, bo czekamy na podpisanie umowy i dzięki temu jeszcze będziemy bardziej bezpieczni i wierzę w to, że ta dokładka z gminy, tak jak do wielu inwestycji, będzie bardzo niewielka. I na pewno tak będzie. Do tej pory mamy czterysta dwa tysiące przyznane na ten samochód.
Niedługo podpiszemy umowy, puścimy przetarg i wierzę, że straż po raz kolejny wzbogaci się o sprzęt, który jest tak bardzo potrzebny, żeby, żeby było dobrze chronione nasze mienie, mienie i, mienie i życie. I jeszcze chciałbym powiedzieć, bo parę osób nie czytało, to było na poprzedniej sesji, chciałbym tutaj też do mieszkańców powiedzieć, że w ramach dobrej współpracy pomiędzy parafiami i polskiego, i w ramach programu Polskiego Ładu na zabytki sakralne złożyliśmy dwa wnioski na dofinansowanie. Jeden na, w sumie na osiemset tysięcy to jest na parafię w Sarnakach i tutaj podzielony został na dwa zadania, sto pięćdziesiąt tysięcy na organy, bo te organy, ja w to wierzę, jestem w stałym kontakcie z księdzem proboszczem, że w tym roku zajmą te miejsce, które im się należy w tym, w tym nowym kościele i, i będą fantastycznie grały. I sześćset pięćdziesiąt tysięcy na zabyr- przeznaczamy też w Sarnakach na zabytkowy parkan. To są te dwie inwestycje. A drugą inwestycję, a drugą inwestycją to jest termomodernizacja i ogrzewanie kameralnego kościółka w Choroszkach, w Choroszkach Dużych. Tutaj jest wartość zadania dwieście sześćdziesiąt tysięcy. Tam jeszcze z drugiego projektu od marszałka staramy się zdobyć pieniądze, więc nie wiemy, ile tych pieniędzy będzie, ale te, te dwie, te, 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 bo parafia to też gmina, ja to zawsze powtarzam i się tego nie wstydzę, dlatego tutaj, dlatego tutaj, to, dlatego tutaj też, też się zmieni. No szkoda, że kościół w Serpelicach jest za młody i nie jest wpisany do rejestru, bo pewnie byśmy tą dotację jeszcze na, na więcej części podzielili, no ale kroimy, kroimy z tego, z tego, z tego, co mamy. No też w tym wierzę, że na koniec tego miesiąca puścimy przetarg, żebyśmy dokończyli remizę w Hołowczycach. I tych inwestycji naprawdę w tym roku będziemy kończyć dużo, bo chciałem Państwu powiedzieć, że jest wielce prawdopodobne, że jak dzisiaj podpiszemy umowę nad Burzankę, to te dwa odcinki w tym roku zostaną zakończone. Choć ten nasz odcinek jest rozbity do następnego roku, ale kto wie, może, może wykonawca będzie miał siłę przerobową i zrobimy to w tym roku. I zakończymy zaraz, wierzę w to, że wejdzie wykonawca i też te w Litewnikach do te pięćset metrów wylejemy, plus to, co mi, to, co mi obiecał pan starosta, że tutaj do, do pana, do, do S D S u dolejemy ten, bo tam jest, tam jest fatalna sytuacja. I robimy dalej te, mam nadzieję, że dalej będzie tak wspaniale ta współpraca się układała i, i, i będziemy robić te projekty, bo będzie, jest nowa perspektywa unijna się zaczyna, szczególnie na te właśnie, co mówiłem na początku, związane z, z kanalizacją czy, czy, czy z wodą, na te projekty będzie dużo dofinansowania i na turystykę. Dziękuję.
Czy są jeszcze jakieś pytania?
Ja mam prośbę do pana wójta czy do pracowników Urzędu Gminy. Będzie robione dużo dróg u nas w tym roku, no może i w drugim roku, żeby jakoś ten destrukt, który będzie, no na pewno będzie z tych dróg, wykorzystać na drogi w naszej gminie, bo dróg jest do remontu bardzo dużo i bym chciał, myślę tak, że da się pewnie zrobić. Najgorsza droga w gminie Sarnaki to jest droga ulica na Oczyszczalnię i myślę, że w tym układzie, jak będzie robione tyle dróg, to może się da tą drogę wysypać aż do samego asfaltu, tu do skupu złomu. Dziękuję.
Może ja odpowiem na to pytanie. Na pewno ten destrukt, który będzie, wykorzystamy na nasze drogi. Na nasze drogi. Wiadomo, że jeżeli zechcemy dalej przewieźć, to będziemy musieli trochę do tego dopłacić, ale to i tak będzie dużo taniej. I, i tak jak mówiłem, dzisiaj też w budżecie gminy zostały środki przesunięte na, na remont tych dróg nieutwardzonych i zbieraliśmy od państwa, od, od państwa te dane przez naszego pracownika, pana Marka Czambułę, i chcielibyśmy przed majówką część tych dróg albo wszystkie wyrównać z wałowaniem i z trochę z dosypaniem, bo to zawsze jest problem i zawsze ten problem będzie, tym bardziej, że teraz ten sprzęt, który jeździ po naszych drogach, to troszkę większy jest jak kiedyś. No, dziękuję.
Dziękuję.
Ja jeszcze chciałbym też podziękować tutaj dla całego grona, dla wójt, pani, pana wójta, pani wójt za tą naszą drogę, która się w tej chwili jeszcze robi tam do, do Choroszek. No już jeden odcinek jest skończony, za, a drugi jest dzisiaj. Wczoraj wyszli za górę, to jak to my nazywamy. No i myślę, że będzie, będzie to dalej robota postępowała. Przepraszam tutaj za, za jakieś tam niepotrzebne uwagi, które tam były w czasie tej budowy, ale jak to przy, przy budowie wiadomo, każdy coś tam chce powiedzieć, no i czasami to było też niepotrzebne. No i, i dziękuję bardzo.
Proszę.
Chciałam zapytać pana wójta, czy, czy rozmawiał pan w sprawie zamiany tej działki na y, ewentualną ujęcie wody?
Wstępnie wcześniej rozmawiałem, ale teraz nie byłem u tego człowieka. Chcę, chcę to do końca zorganizować. Dlaczego? No bo to jest bardzo ważne, bo musimy być właścicielem. Na szczęście, no w sumie to rozmawiałem już dwa albo trzy razy. Na szczęście jest chęć, czy na to, co mówiłem Państwu już, czy na tą wymianę, czy odkup, nie? Ja bym wolał zrobić wymianę i myślę, że tak się odbędzie, no. Bo to jest dla nas ważne, żebyśmy byli właścicielem tego ujęcia, bo mamy tą umowę dzierżawy chyba, jak dobrze pamiętam, do dwudziestego piątego roku, a to jest tak no, dobry mieszkaniec, że on rozumie, że ta woda jest potrzebna. Dlatego myślę, że nie będzie tu problemu i do wakacji myślę, że tą sprawę zamkniemy. Dziękuję.
Dziękuję.
Wobec wyczerpania... Aha, jeszcze. Proszę.
Tak szybciutko, króciutko. Mam prośbę, gdy będzie już informacja w gminie, kiedy będzie równiarka na nasze drogi szła, to żeby jakaś informacja telefoniczna, czy to do sołtysa, do rady, żebyśmy wiedzieli też, żeby ktoś może był z gospodarzy z, z, ze wsi, dobrze? A, czy może coś jest informacja odnośnie drogi powiatowej od strony tutaj Chybowa do Litewnik, czy, czy może jakaś ustalona została decyzja, jeśli chodzi o równiarkę też właśnie od strony powiatu?
Przekazałem tą informację dla, akurat dla wicestarosty. Dzisiaj, dzisiaj jedziemy na podpisanie, to jeszcze po prostu jeszcze raz się przypomnę.
Dziękuję. Wobec wyczerpania zaplanowanego na dzisiejsze obrady porządku dziennego sześćdziesiątą pierwszą nadzwyczajną sesję Rady Gminy w Sarnakach ogłaszam za zamkniętą.